Zapraszam rocznik 2012. Chcą podziękować za dar chrztu Karol Prusiński, Oliwier Pawłowski, Filip Lubiński, Hubert Bolewski, Aleksandra Rucińska, Julian Lux, Maja Górecka, Oliwia Maciejewska, Jakub Zgliński, Jessica Kozłowska, Maja Kleinschmidt, Łukasz Burak, Urszula Drzażdżewska, Patryk Janiszewski. Prośmy też o potrzebne łaski dla tych dzieci. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Do samego ołtarza. Bliżej, bliżej, żeby nie blokować miejsca. To śpiewamy pieśń, idziemy błogosławić.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Dziękujemy rocznikowi 2012.